Na tym obozie w Chorzelowie, na tym treningu medialnym mówił pan o tym, no mamy jeden cel i chcemy go zrealizować.
No i ten cel udało się zrealizować po bardzo dobrych meczach, uważam. Zagraliśmy trzy dobre mecze. Dzisiaj bezdyskusyjne też zwycięstwo 3-0 i bardzo się z tego cieszę. Cieszę się też bardzo, że jest na zero z tyłu, bo to warto takie rzeczy podkreślić.
20 bodajże druga minuta, Turcy postraszyli, szybka pana reakcja, od razu, co pan powiedział chłopakom? Wreszcie strzelcie?
No to był trochę błąd w naszym wyprowadzeniu piłki, ale my chcemy tą piłkę wyprowadzać i chcemy budować akcję od tyłu, więc tylko powiedziałem, żebyśmy robili dalej swoje. Przed tą sytuacją my też mieliśmy sytuację Daniela Mikołajskiego, ale no nie udało nam się jeszcze zamienić na bramkę. No później się rozkręcaliśmy, można powiedzieć, i doszliśmy do głosu, a myślę, że początek drugiej połowy zdecydowanie dla nas, bo przez 15-20 minut zdecydowanie dominowaliśmy na boisku. I w końcówce meczu, gdy strzeliliśmy drugą i trzecią bramkę, no trzeba też oddać Turkom, że dwa razy się zakotłowało pod naszą bramką i też mieli swoje okazje, no ale cieszymy się z tego, jak dzisiaj graliśmy.
Pierwsze miejsce daje taki handicap troszeczkę przed tą następną rundą kwalifikacji. Pan chyba na to nie patrzy, idzie pan na ofensywę, wierzy w swoją drużynę, bez względu na to, z kim przyjdzie nam zagrać?
Zgadza się, no to już wcześniej podkreślaliśmy, chcemy grać ofensywnie. Czasami przeciwnik zmusza nas do tego, żebyśmy bronili też niżej i nie da się cały czas grać wysokim pressingiem, ale my chcemy tego próbować, więc idziemy w tym kierunku. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Pierwsze miejsce w grupie oczywiście jest fajne, ale przede wszystkim naszym celem było też rozstawienie do kolejnego losowania i dlatego jest to pierwsze miejsce w tym momencie tak ważne.
Panie trenerze, pan jest troszeczkę, tak można powiedzieć, spadkobiercą tej kadry Marcina Włodarskiego, ale widzimy nowe twarze, odkrywa pan nowych piłkarzy. To chyba tym bardziej cieszy, że tacy się pojawiają, mimo że to już są, wydaje się, przepatrzone już te wszystkie kadry.
No zgadza się. No, wiadomo, że ci chłopcy się cały czas rozwijają, są nowe nazwiska, które dochodzą do tej reprezentacji, tak zwana świeża krew i myślę, że ona jest wręcz potrzebna, bo dużo na tym zgrupowaniu dał nam Eryk Grzywacz, dużo nam Kacper Nowakowski, Alan Rybak, więc tutaj mamy naprawdę sporo takich bonusów, i które ci chłopcy dali nam. Ta kadra ma swój trzon oczywiście, ale my też szukamy cały czas, jesteśmy otwarci po to, żeby ci chłopcy się rozwijali i żeby do tej kadry też dołączali kolejni, jeżeli są w stanie grać na tym poziomie i dawać tą jakość, której tutaj potrzebujemy.
Kolejna runda przed wami, poprzeczka rośnie i to bardzo. W tej drugiej rundzie tam już praktycznie nie można sobie pozwolić na żadne błędy. Jak pan myśli, jak to może, czy to mentalnie bardziej trzeba przygotować chłopaków, czy jednak Bo umiejętności chyba mają.
I mentalnie, i umiejętności są ważne. Mam nadzieję, że dobrze się przygotujemy przede wszystkim do tego turnieju i rozegramy tak samo tak dobre trzy mecze jak tutaj na Podkarpaciu.